Cześć, witajcie, z tej strony Piotrek i witam Was dzisiaj nietypowo, ponieważ nie w grze, a witam Was w przeglądarce internetowej. A spełnimy dzisiaj marzenie może wielu młodych graczy w Counter-Strike'a, którzy chcieliby stworzyć własną drużynę, którzy chcieliby zostać menadżerem takiej drużyny, co jest bardzo proste i zaraz Wam pokażę, jak tego dokonać. Logujemy się na stronę cs-manager.com i dołączamy do gry. Jak w każdej tego typu grze przeglądarkowej musimy się zarejestrować, wpisując po prostu proste dane, takie jak nazwa użytkownika, hasło czy adres e-mail w celu weryfikacji. Ja już to zrobiłem, także nie będę tego wypełniał, konto już mam założone. Jak już widzicie, panicz Piotrek na loginie jest, także możemy się zalogować. Pierwsze, co nam wyskakuje, wyskakują nam ogłoszenia ze strony CSGO Manager. Nie CSGO, tylko CS Manager, które na początku można sobie ze spokojem ominąć, bo nie są one istotne w tej fazie naszego zaawansowania. Przejdziemy może do omówienia górnego panelu, który tutaj widnieje. Pierwsza zakładka to jest klan, czyli po naszemu to jest team. Możemy sobie zrobić podgląd naszego zespołu. I tu mamy bardzo proste, bardzo proste informacje, czyli nadchodzące mecze, sponsor, który nas sponsoruje, rozegrane mecze, które rozegraliśmy, powiadomienia, statystyki graczy, czy rozgrywki, rozgrywki towarzyskie, czy nasze finanse. Bardzo prosta zakładka, przydatna, posiada chyba wszystkie informacje, które musimy znać na starcie. Następną zakładką oczywiście są gracze, niezbędni do naszego teamu. Gra oferuje na początek nam 7 graczy i tutaj są różne stopnie zaawansowania tych graczy. Od aimu po zgranie, po opanowanie, po kreatywność. Każdy ma swój tutaj pułap. Także tych graczy jest naprawdę do wyboru, do koloru. Możemy sobie zmienić nick takiego gracza. Jak już widzicie, u mnie widnieje jeden z graczy jest to panicz Piotrek, czyli jestem to ja. Nazwałem sobie tak jednego gracza. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy pełen skład oczywiście. Możemy sobie wybrać trzy składy. Trzy składy do gry. Ja zdążyłem już zrobić to wcześniej, natomiast moim podstawowym składem jest skład A, w którym jestem również i ja. I na dole możemy sobie zrobić skład, który będzie brał udział w różnych rozgrywkach. PCV to są po prostu takie, można powiedzieć, gry między teamami, które nie są istotne, które gdzieś tam pozwalają nam przećwiczyć różne taktyki między sobą. Oczywiście licz, czyli różne ligi, kwalifikacje do lig, puchar, turniej, rozgrywki towarzyskie oraz drabinka. Ja wszędzie ustawiłem skład A, czyli domyślnie.
aby ta piątka graczy po prostu ze sobą się zgrała. Dalej mamy rekruci. Oczywiście nie mamy żadnych, bo wystartowaliśmy dopiero z grą. Historia transferów. Tutaj też widnieje pusta i statystyki naszych graczy. Każdego z osobna możemy sobie sprawdzać po kilku meczach, czy wzrasta im statystyka po prostu skilla. Następnie przechodzimy do zakładki taktyki. Tu jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ dostajemy na starcie oczywiście podstawowe taktyki, jakie mamy, ale możemy sobie to ze spokojem edytować, klikając na przykład na edit, zobacz, zapisz jako demo i różne pozycje możemy sobie wybrać dla danego gracza. Oczywiście można to też zrobić za pomocą mapki, ale to już pozostawiam Wam, możecie sobie tutaj ze spokojem to sami, że tak powiem, rozkminiać. Ale przednia zabawa, po prostu klikamy i ustawiamy danego gracza, na której pozycji ma grać. Ja potem może Wam pokażę jeszcze szybki filmik z tego, jak wygląda tutaj rozgrywka. Mamy oczywiście w kolejnej zakładce trening, możemy sobie trenować naszych graczy do odpowiednich działów możemy ich tutaj przenosić, a potem po prostu klikając sobie na przycisk trenuj, który potem będzie dostępny, możemy tych graczy pobudzać ich wszystkie statystyki. Tutaj wydzierżawiamy sobie pokój treningowy. Na razie możemy sobie go wydzierżawić, potem możemy go sobie wykupić. Zróbmy sobie na przykładzie, że wynajmiemy sobie zgranie, żeby nasze chłopaki mogli się lepiej zgrać. Już nam pokazała pozycję, że mamy 4 komputery, które możemy wykorzystać. Wrzućmy sobie naszych 4 graczy, 4 pierwszych, którzy są w podstawowym naszym składzie. I w tym momencie oni będą sobie już trenować. Zrobimy sobie zapamiętaj i później w raporcie treningowym zyskamy informację, jak im poszedł trening danego dnia. Lećmy dalej. Polećmy sobie dalej. Jesteśmy tutaj oczywiście jest jeszcze zakładka Communities, czyli społeczność, ale to chyba nie jest aż tak bardzo istotne. Tutaj różne teamy po prostu mamy. Idziemy sobie dalej do zakładki Mecze Liga. Jesteśmy w lidze. Tak naprawdę nasz team, on wystartował wcześniej. Był to komputer, my zastąpiliśmy komputer, dostaliśmy team, który rozegrał już 16, tak, rozegrał już 16 meczy wygranych, 2 remisy i 12 porażek, czyli łącznie rozegrał 30 meczy. I od tego momentu tak naprawdę my dzierżymy lejce tego teamu i możemy sobie decydować, czy on będzie wygrywał, czy nie, czy poprowadzimy go dobrze, czy też nie. Tutaj już widzimy Tajfun Warszawa na szczycie, 12, 21 meczy wygranych, 3 remisy i 6 porażek. Także widać, że kolega już od dłuższego czasu prowadzi swój team. Kwalifikacje to są Prawdopodobnie do tych większych turniejów i do finałowych meczy. Plan rozgrywek, tutaj oczywiście mamy zaplanowane rozgrywki oraz wyniki, które mamy z danych meczy. Wygraliśmy na przykład w rundzie ligowej numer 3 24-6 z jakimś teamem, także nasz team nie był wcale aż taki zły. Najlepsza dziesiątka, tutaj chyba się nie znajdziemy, tak. Nie udało nam się znaleźć, ponieważ jest wyzerowane. Lećmy dalej. Ligi towarzyskie. Tutaj nie bierzemy żadnego udziału jak na razie, ale może później sobie znajdziemy jakąś ligę do naszego poziomu odpowiedniego i sobie zagramy z innymi zespołami. Turnieje. Możemy brać sobie udział w różnych turniejach. Tutaj możemy wybrać. Na razie jest jeden aktywny. Wymagań nie ma, możecie sobie spróbować ze spokojem. Międzynarodowe można sobie pobrać, albo też początkujące, co chyba będzie dla nas najlepszym pomysłem. A może uda nam się wziąć udział w jakimś turnieju? Nie, tu już są zapisane teamy, no dobrze. Może innym razem. Drabinka turniej. Puchar. Puchar też jest fajny, ponieważ niestety tutaj się nie zapiszemy, ale w późniejszym czasie, jeśli nasz team będzie zdecydowanie lepiej grał, możemy zapisać się na turniej taki już na wyższym poziomie. Liga Mistrzów standardowo, aby się dostać do tej Ligi Mistrzów, naprawdę trzeba już naprawdę trzeba dobrze w to grać, nie oszukujmy się. Rynek PCW, czyli na nasze mecze sparingowe, typowo sparingowe możemy sobie wyszukać. Prawdopodobnie teraz nie będzie nikogo, bo jest druga w nocy, jak to nagrywam. Po drugiej w zasadzie. Ale za dnia można sobie ze spokojem poszukać takich meczy z innymi zespołami. Przejdziemy sobie już do następnej zakładki, którą mamy. Jest to biuro, lista transferowa. Tutaj mamy graczy, którzy są wystawieni na listę transferową. Tak samo jak dzieje się to w piłce nożnej, tak samo dzieje się to tutaj. Możemy sobie wydzierżawić takiego gracza i stawić go w swój podstawowy skład. Raport finansowy jest kolejny, czyli na co wydaliśmy, z czego zyskaliśmy nasze pieniążki, które są naprawdę bardzo przydatne, bo służą nam jako rozbudowę późniejszego teamu. Także na to trzeba zwracać dużą uwagę, na co wydajemy i z czego zyskamy. Sponsorzy to jest bardzo ważny element tutaj tej rozgrywki, ponieważ daje on nam dodatkowe tysiące tygodniowo. Ja już sobie wybrałem sponsora, ale na początku mamy do wyboru dwóch sponsorów. To jest jeden z tych sponsorów, CS Magazine, oraz drugi, nie pamiętam jak się nazywał, ale daje nam bodajże 70% pensji graczy, którym im płacimy tygodniowo, także po przeliczeniu tamtej kwoty zdecydowanie opłacało się wziąć tego sponsora.
Zadania również, które są do wykonania, można je wykonywać. Otrzymujemy nagrody pieniężne, jeśli takie zadanie uda nam się dobrze wykonać. Nowe misje, możemy sobie też tutaj wybierać takie misje, ale to pozostawiam Wam do wyboru, możecie sobie to spokojnie przejrzeć. Ja nie chcę też zbytnio przedłużać tego filmiku. Chcę Wam po prostu zademonstrować, że istnieje taka strona i można się też świetnie bawić jako manager. A przejdziemy sobie do następnej zakładki, jakim jest serwer. Serwer jest bardzo ważny, ponieważ umożliwia nam granie właśnie tak zwanych PCW, czyli tych sparingów między różnymi teamami, które nas też w pewien sposób szkolą naszych zawodników i poprawiają nasze zgranie. Także zmiana w późniejszym czasie serwera będzie też konieczna. Można sobie też zmienić nazwę serwera, zmienimy sobie ją na Panicz serwer, serwer CSGO. Powiedzmy, że taka nazwa będzie dobra. Kolejnym takim punktem, który mamy na celu, jest personel. Oj, tu można masę rzeczy naprawdę robić w tej grze. Możemy sobie zatrudnić menadżera, lekarza, trenera, skauta, który będzie poszukiwał nam nowych, lepszych graczy oraz lekarza. Możemy sobie wynająć na razie menadżera. Weźmiemy takiego, który jest w miarę tani i w miarę opłacalny. Może weźmy sobie, wybierzmy sobie może tego. A pewnie, czemu by nie. Ok, mamy menadżera, który będzie się zajmował naszymi sprawami. A lekarza na razie nie potrzebujemy, bo nasi zawodnicy nie są zmęczeni tak naprawdę po tym, co zagrali. A my właśnie przejdziemy sobie już do następnej zakładki, już tutaj nie ma za dużo co przedłużać. A sklep. Tutaj z tego co kojarzę możemy sobie kupić różne dodatki dla naszych graczy, takie jak właśnie batoniki, które dają im gdzieś tam energii i przeróżne tego typu energetyczne rzeczy. Ale z tego co też kojarzyłem, można sobie w późniejszym czasie pokupywać właśnie myszki, podkładki, klawiatury, co dają nam gdzieś tutaj plus albo do aima, do zgrania, do refleksu. Gdzieś zawsze dają nam plusy do naszych aktywności gracza. No cóż, to możecie sobie już sami tutaj resztę zobaczyć. Dema to są oczywiście z meczów nasze taktyki, które posiadaliśmy i trofea, które wygraliśmy z przeróżnych turniejów. Na razie nie mamy tutaj żadnego, ale postaramy się, żeby jakiś tu w najbliższym czasie zawisnął. Kanał IRC to jest taki, można powiedzieć, że czat między przeglądarkowy. Nie mamy zapisanych żadnych kanałów, lista kanałów jest pełna, można sobie dołączyć, można sobie porozmawiać z ludźmi, a kto wie, jak będziecie chcieli, to możecie sobie stworzyć swój własny kanał i porozmawiać ze znajomymi, których tutaj znajdziecie albo których zaprosicie również do gry.
Społeczność, jak wiadomo, wiadomości można też również obstawiać. Niektóre mecze potem w Lidze Mistrzów bodajże można sobie zaznaczać, że dany mecz można obstawić. Ale uważałbym z tym, bo to jest tak samo jak z betowaniem na CSGO Lounge, czyli więcej przegracie niż wygracie standardowo. Przynajmniej tak to działało w moim przypadku. Ranking różnych grup, tutaj Liga 1-3-7 to jest chyba jedna z tych lepszych. A więc tu widzimy, że jakiś team ma pierwsze miejsce. Gratulacje. Drużyna narodowa. Tutaj jeśli nasz zawodnik z teamu będzie naprawdę bardzo dobrze grał, może się dostać do takiej drużyny narodowej. Także też jest jakiś plus. Może kolejny jakiś NIO będzie w składzie Polski. Usługi, które tutaj mamy, to mamy oczywiście też mikropłatności, które wcale nie są konieczne do tego, aby grać swobodnie w tą grę. Także jeśli ktoś chce, może sobie wykupić. Jeśli nie, może sobie spokojnie grać, bo nie robi to dużej różnicy, naprawdę. Ok, przejdźmy sobie może już do panelu po lewej stronie, który też również jest ważny. Są wiadomości, świeże wiadomości, aktualności, które dostajemy po wygranym, czy też przegranym meczu, czy też odnośnie naszego teamu, czy ktokolwiek ma kontuzję, czy też nie ma kontuzji. Tutaj nam się to wszystko pojawia, czyli to jest takie podsumowanie naszego teamu, podsumowanie najświeższych wiadomości z naszego teamu. Przegraliśmy mecz kwalifikacyjny przeciwko Pentagram G-Shock. No niestety, 12-18 przegraliśmy, ale jeszcze nie zarządzaliśmy tym klanem, także nie jest tak źle. Posiadamy dwie wiadomości mail, czyli prawdopodobnie... Aha, czyli dostaliśmy wiadomości, że ukończyliśmy jakąś tam jakieś wyzwanie, ale pierwsze dwie wiadomości, które dostajemy, to są te Witaj w CMS oraz jak zmienić nazwę klanu. Podstawowe informacje tutaj sobie odkliknijmy po prostu, żeby nam się nie wyświetlało, że mamy wiadomość. Kolejne są wyzwania. Wyzwania, za które będziemy posiadać, za które w nagrodę dostajemy oczywiście pieniądze, które można wykorzystać na lepszy sprzęt, czy też na trening dla naszych graczy, to jest koniecznością. Mamy wyzwanie, żeby zagrać sobie PCW z jakimś zawodnikiem. No, może później nam się zechce coś takiego zrobić. Tutaj mamy 2D mecze na żywo. To jest to, co zaraz będę chciał wam pokazać. A kolejne mamy księgę gości, to jest mało istotne. Notatki i nasz profil, który jest tutaj. Tutaj możemy sobie zmienić naszą nazwę teamu, klikając na nasz team w zakładce ustawienia i tutaj mamy ustawienia drużyny. Nazwa klanu możemy sobie zmienić, bo podstawowa jest tam jakaś klan, podkreślnik i jakieś tam cyfry, które nie wyglądają zbytnio atrakcyjnie. Także do tego na pewno już dojdziecie sobie sami. A teraz na zakończenie Wam chcę jeszcze pokazać, Jak wygląda taki meczyk, bo możemy sobie oglądać na żywo takie meczyki. Możemy sobie kliknąć na przykład mecz, który mieliśmy ostatnio. Ten, który chyba bodajże przegraliśmy 12-18 z Pentagram G-Shock, także klikamy sobie na ikonkę 2D, wyskakuje nam tutaj okienko, klikamy Watch Match i po prostu pojawia nam się załadowany mecz. Jeszcze tutaj mamy stare nazwy zawodników, nie jest to zaktualizowane w tym meczu, natomiast już kolejny mecz już będą takie nazwy, jakie im nadaliśmy i tak samo jak i nazwa teamu. Możemy sobie to przyspieszyć, żeby zobaczyć, w jaki sposób to wygląda. I teraz w taki sam sposób robimy taktyki, czyli mamy 5 zawodników na naszym spawnie i rozdzielamy ich strzałeczkami, gdzie mają stać, w jaki sposób mają się rozstawiać i pod którym kątem mają patrzeć. Bardzo fajne, jeśli ktoś znajdzie trochę czasu, zapraszam, można się fajnie bawić i kto wie, może spełnicie swoje najskrytsze marzenia, aby zostać takim CS-owym menadżerem. Wydaje mi się, że mniej więcej powiedziałem wam co i jak, a po resztę informacji zapraszam już tutaj na stronę i życzę wam po prostu pierwszych miejsc w każdej lidze możliwej. Trzymajcie się i na razie.